No cóż, rządzi nami gang Olsena. Co chcą zrobić? Mają może dobre intencje, no ale nic nie potrafią. Dzisiaj konstytucja po prostu nie obowiązuje. W Polsce dziś nie obowiązuje konstytucja. I my musimy z tego wyciągnąć wniosek. My musimy wiedzieć, że to idzie ku po prostu bardzo ciężkiemu kryzysowi, albo może, i niektórzy, jak sądzę, o tym marzą w Europie, całkowitej zagładzie polskiego państwa, przynajmniej jako państwa rzeczywiście suwerennego. Nie był jak dotąd premierem, ale pewnie będzie pan Przemek, pan minister Przemysław Czarnek. W tym trudnym czasie mówić tym, którzy rządzą, jak rządzą. Mówić im, można powiedzieć, w kolejnych ratach, w kolejnych wystąpieniach tak naprawdę jedno słowo. Do widzenia. Ale proszę Państwa, ja dzisiaj tutaj jestem tylko uzupełnieniem pana Rafała, który tak znakomicie zawsze prowadzi takie spotkania. Ja tylko zapowiadam, za mną dwoje premierów, pani premier Szydło, pan premier Morawiecki, za mną także pan premier, bo był wicepremierem, a grzeczność nakazuje, żeby mówić w tej sytuacji premier, pan Mariusz Błaszczak i wreszcie nie był jak dotąd premierem, ale pewnie będzie pan Przemek, pan minister Przemysław Czarnek. Proszę Państwa, oni rozwiną ten mój krótki wstęp, wstęp do tego dzisiejszego spotkania. Zwołaliśmy tutaj Państwa najpierw tylko w jednej sprawie, czyli nielegalnej imigracji, paktu migracyjnego. Później dodaliśmy jeszcze Mercosur, czyli rolnictwo. Dzisiaj zresztą można mówić, że rolnictwo przeżywa nie sprawę Mercosuru, przeżywa tragedię, po prostu tragedię, kompletny upadek, ceny, które nie pokrywają kosztów.
To jest dzisiaj rzeczywiście wydarzenie na miarę swego rodzaju, w złym tego słowa znaczeniu, rewolucji, bo to jest droga w stronę upadku polskiego rolnictwa, upadku polskiej wsi. Ale jeśli by ktoś sądził, że na tym kończą się te wszystkie sprawy, te wszystkie wydarzenia, które nas bulwersują, które prowadzą do odrzucenia tych, którzy dzisiaj decydują o polskich losach, to ten się myli. Jest tego dużo, dużo więcej. Gdzie nie spojrzeć, proszę Państwa, tam mamy do czynienia z najróżniejszymi, bardzo złymi, bardzo groźnymi wydarzeniami. Oczywiście jest sprawa imigracji, jest sprawa tego, co ma wydarzyć się niedługo. Dzisiaj Donald Tusk, który nie tak dawno mówił, że trzeba będzie karać Polskę, bo takie jest prawo za to, że nasz rząd, nasz rząd potrafił doprowadzić do tego, że ta umowa nie weszła wtedy w życie i trwało to przez wiele lat. Dziś nagle ogłasza, że w przyszłym roku nie będziemy mieli imigracji. Proszę Państwa, nie dajcie się oszukać. Nie dajcie się oszukać, to są stare gry. To są stare gry. Ja Państwu powiem, to może być tak, że jeżeli w dwudziestym szóstym roku nie dojdzie do wyborów, to to się jeszcze przedłuży na dwudziesty siódmy, bo oni po prostu chcą wygrać wybory. To są takie gierki, mają w tym poparcie kierownictwa Unii Europejskiej, tak jak mieli wtedy, kiedy myśmy rządzili. Ale w końcu ten dzień nastąpi i o tym będzie tu jeszcze mowa, ale to będzie bardzo trudny dzień. Bardzo trudny dzień, bo nasze spokojne życie, bo żyjemy przecież w istocie w spokojnym kraju, się skończy i nie będzie widać końca tego właśnie, tego skończenia, końca tej sytuacji, w której zwykłe wyjście na ulicę będzie problemem. Więc pamiętajcie Państwo o tym, że trzeba tutaj powiedzieć twarde nie. Mogą sobie zawierać swoje pakty. My mówimy nie. Twarde nie.
Ale my, proszę Państwa, mamy obowiązek rozejrzeć się po innych dziedzinach życia społecznego. Weźmy dzisiaj, proszę Państwa, stan polskiego budżetu. To jest rozpad. To jest, proszę Państwa, rozpad finansów publicznych. Tak to trzeba nazwać. To, co nam przygotowują, to jest kompletna klęska. I trzeba jej zapobiec. Ale ta klęska obejmuje coś jeszcze dalej idącego. Ten poziom łamania prawa, deptania prawa, deptania konstytucji to jest w gruncie rzeczy nic innego jak zniszczenie podstaw państwa. Dzisiaj konstytucja po prostu nie obowiązuje. W Polsce dziś nie obowiązuje konstytucja. I my musimy z tego wyciągnąć wniosek. My musimy wiedzieć, że to idzie ku po prostu bardzo ciężkiemu kryzysowi, albo może, i niektórzy, jak sądzę, o tym marzą w Europie, całkowitej zagładzie polskiego państwa, przynajmniej jako państwa rzeczywiście suwerennego. A spójrzmy też na sytuację w gospodarce. Obok rujnowania finansów publicznych, czy gdzieś jest dobrze? Co się, proszę Państwa, dzieje, jeśli chodzi o inwestycje? Te wielkie przedsięwzięcia, które podjęliśmy, albo w ogóle wyłączone, albo opóźnione i radykalnie zredukowane, nie mają już tej wartości, nie budują tej perspektywy, a poza tym nie bardzo wiadomo, czy w ogóle zostaną zrealizowane, czy te opóźnienia nie są po to, żeby ich nie było. Bo spójrzcie Państwo choćby na taką sprawę elektrownie atomowe. Elektrownie atomowe zawsze budowane są długo, ale myśmy chcieli tą koreańską, ona prawdopodobnie byłaby wybudowana szybko. Myśmy chcieli także tą amerykańską i jeszcze do tego S M R-y. I niby jest tak, że ta koreańska jest wyłączona, ale amerykańska może później może nawet druga będzie. Jeżeli chodzi o S M R-y, to najpierw ogłoszono, że ich Orlen nie będzie budował, a teraz znów, że będzie. Tylko ci, którzy wierzą, że może później, ale jednak coś się stanie, może nie wiedzą o jednym.
Unia Europejska przygotowuje już taką instytucję, która będzie regulowała kształt sieci energetycznych w Europie. A ponieważ wiadomo, że główna siła tej Unii dzisiaj, Niemcy, nie chcą energetyki atomowej, a przy pomocy regulowania kształtu sieci można uniemożliwić jej budowanie, to sami sobie odpowiedzcie, jak to będzie. Ale jeśli chodzi o te wielkie przedsięwzięcia, to jest jedna sprawa. Tutaj oczywiście symbolem jest C P K, dzisiaj opóźnione i zredukowane. Mieliśmy przecież za naprawdę wielkie pieniądze mnóstwo przedsięwzięć mniejszych, ale też bardzo ważnych dla ludzi, dla Polski lokalnej. Pieniądze się wyczerpują. Czy są nowe? Nie, proszę Państwa, nie ma nowych. Tu jest, można powiedzieć, całkowite zakończenie tej operacji. A ona powinna być kontynuowana i gdybyśmy rządzili, to by była kontynuowana, bo to tylko oni prowadzą politykę w ten sposób, że pieniędzy nie ma i nie będzie. Za naszych czasów były. Były na sto różnych celów, mimo ciężkich kryzysów. Ale spójrzmy też, proszę Państwa, na służbę zdrowia. Ciężki kryzys. Spójrzmy na oświatę. Co tam się wyprawia, to jest, można powiedzieć, poza granicą wyobraźni normalnego psychicznie człowieka. To jest po prostu jedno wielkie niszczenie. To jest przygotowywanie ludzi, którzy nie będą w stanie rozeznać się w rzeczywistości, nie będą wiedzieli, co to moralność, nie będą wiedzieli, co to zasady, którymi trzeba kierować się w życiu, jeżeli to życie społeczne ma się dobrze układać. To po prostu pchanie młodych pokoleń, dzisiejszych dzieci i młodzieży ku życiowej, ale także narodowej klęsce. Pamiętajmy o tym. To samo dzieje się w polskiej kulturze Polaków, dyfamowania Polaków w skali światowej dzisiaj prowadzona przez naszych wrogów została zatrzymana, odparta, żebyśmy się bronili. Dzisiaj wszystko jest, można powiedzieć, odwrotnie.
I też musimy to zatrzymać. I wierzę, że Państwo to rozumieją i rozumieją, że ten dzisiejszy protest jest także przeciwko temu. Przeciwko temu, by tak dalej, szanowni Państwo, finalizuję. Ale jeśli chcemy żyć w pokoju, to musimy być silni. I musimy żyć w pokoju, to musimy być silni. I musimy mieć silne sojusze. I to jest też sprawa polityki zagranicznej. Ta polityka zagraniczna dzisiaj wpisuje się w plan. Nie służył Polsce, bo ktoś może powiedzieć, ktoś, proszę Państwa, może powiedzieć, no cóż, rządzi nami gang Olsena. Co chcą zrobić? Mają może dobre intencje, no ale nic nie potrafią. Ja bym chciał, żeby tak było, bo to byłoby jednak lepiej. Nie, szanowni Państwo, to wszystko, o czym mówiłem, a mówiłem tylko przecież w pewnych fragmentach, a nie o całości, to jest część rzeczywiście pewnego wielkiego przedsięwzięcia. Ale to nie jest polskie przedsięwzięcie, to jest przedsięwzięcie przeciwko Polsce i przeciwko większości narodów Europy. To jest próba, to jest próba takiego ugniecienia Polaków. Ugniecienia Polaków, oczywiście to jest przenośnia, jak takiego miękkiego ciasta, żeby z tego można było, szanowni Państwo, ulepić co? Wolną Polskę, suwerenną Polskę, silną Polskę. Nie, proszę Państwa, niemiecki protektorat albo i kolonię. Bo cały ten plan zjednoczenia Europy to przecież nic innego jak realizacja niemieckich uroszczeń do światowej mocarstwowości. Niemcy mają przesłanki ekonomiczne, żeby być mocarstwem lokalnym. Nie mają do tego, żeby być światowym. Stąd muszą sobie dobrać te wszystkie europejskie siły.